Cześć! W tym materiale porozmawiamy o oczekiwaniach. Co oczekiwania mówią o Tobie, co oczekiwania mówią do Ciebie i co warto z nimi zrobić, żeby poczuć więcej spokoju, szczęścia i mniej frustracji. Zapraszam. Ja nazywam się Ilona Bajorek i na tym kanale mówimy o tym, jaką moc mają Twoje myśli. Jak to jest z tymi oczekiwaniami? Zastanów się, kiedy w ciągu swojego dnia odczuwasz frustrację. Kiedy się na kogoś czy na coś złościsz. Ta sytuacja pokaże Ci, jakie są Twoje oczekiwania. Ponieważ kiedy mamy w głowie jakieś wyobrażenie na temat tego, jak ludzie powinni zachowywać się, jakie rzeczy powinny być, czy sytuacje, i kiedy nie dzieje się tak, jak tego chcemy, to wtedy pojawia się właśnie ta frustracja. Czyli nie akceptujemy tego, jak wygląda dana sytuacja, nie akceptujemy zachowania danej osoby, no bo przecież mamy w głowie wyobrażenia, jak ona czy on powinien się zachować i jakie rzeczy, macierzyństwo czy jakaś sytuacja zawodowa, mamy wyobrażenie na temat tego, jak to powinno wyglądać. I teraz, kiedy ten obraz rzeczywistości jest różny od tego obrazu naszego w głowie, no to jest poczucie tej frustracji. Co możesz z tym zrobić? Po pierwsze, warto przyjrzeć się tej sytuacji, ponieważ kiedy masz oczekiwania w stosunku do kogoś, to najprawdopodobniej sama czy sam nie dajesz sobie tego. Podam Ci przykład. Jeżeli masz oczekiwania w stosunku do swojego partnera, żeby był bardziej czuły, żeby więcej z Tobą rozmawiał, żeby więcej czasu z Tobą spędzał, to najprawdopodobniej sama czy sam sobie tego nie dajesz. I teraz warto zastanowić się, jaką masz relację z samą sobą czy z samym sobą i zastanowić się, jak ta Twoja relacja wpływa na Twoje oczekiwania w stosunku do drugiej osoby. Ponieważ jeżeli sam czy sama siebie kochasz, doceniasz, dbasz o siebie, to będziesz jedynie zachęcał czy zachęcała drugą osobę do tego samego, ponieważ pokażesz mu, jak siebie traktujesz, czy jej, pokażesz, gdzie są Twoje granice emocjonalne, fizyczne, mentalne i wtedy zachęcisz drugą osobę, żeby traktowała Cię właśnie w ten sam sposób, w jaki Ty sama czy sam siebie traktujesz. Oczekiwania nie wychodzą nam na dobre, więc co możemy zrobić zamiast tych oczekiwań? Warto, po pierwsze, wyznaczyć sobie jakieś cele, dać sobie jakieś intencje, czyli określić słownie czy na papierze, jak chcemy, żeby dane rzeczy wyglądały w naszym życiu, nasze relacje, czy jakieś obszary naszego życia. Takie określenie celu, określenie naszych intencji wpływa na to, że mamy wpływ na to, co się wydarza. Mamy wpływ na nasze zachowanie, mamy wpływ na poszczególne etapy, że my mamy takie poczucie sprawczości i to działanie wychodzi od nas. Kiedy natomiast wchodzą w grę oczekiwania, to tutaj próbujemy kontrolować niejako coś, co leży poza naszą strefą wpływu, coś, co jest na zewnątrz. Tymczasem zmiany zaczynają się przecież od nas samych. To my zmieniamy siebie po to, żeby zmienić świat wokół nas. Więc to jest jedno. Zamiast oczekiwań, czegoś, co jest w Twojej głowie na temat wyobrażania sobie tego, jak sprawy powinny wyglądać, zastanów się, jakie są Twoje cele, jakie są Twoje intencje, czego chcesz w życiu doświadczać i jak zbudujesz do tego Twoją codzienność, Twoje zachowanie, Twoje plany, Twoje kroki, żeby to miało miejsce. No dobrze, więc pierwsze to są wyznaczanie sobie celów, zamierzeń, intencji. Co jeszcze możesz zrobić po to, żeby mniej się frustrować, żeby w Twoim życiu te oczekiwania przestały być dla Ciebie takie destrukcyjne? Warto pomyśleć sobie, kiedy ja tworzę w głowie jakieś takie historyjki, kiedy moje interpretacje rzeczywistości, czy zachowania innej osoby, czy słów innej osoby są dla mnie destrukcyjne. Kiedy to moje fantazjowanie, tworzenie sobie filmów wpływa na mnie źle. Kiedy kończy się dla mnie źle. Więc warto zrezygnować z tworzenia sobie takich historyjek i skupić się na faktach. Po prostu cieszyć się też rzeczywistością. Skupić się na tym, okej, co ta osoba powiedziała. Ja nie wiem, co ona miała na myśli, nie wiem, co miała w głowie. Jeżeli coś mnie zabolało, to może warto się temu przyglądnąć i warto zapytać tą osobę, co konkretnie miała na myśli, ponieważ może się okazać, że jej intencje były zupełnie inne. Może się okazać, że ona zupełnie inaczej widzi tą sytuację. A więc pytaj, otwarcie rozmawiaj z drugą osobą, przedstaw jej też swój punkt widzenia, jak ty to widzisz, jak się poczułaś, czy poczułeś. Nie oceniaj tej osoby, przecież nie wiesz, co siedzi w jej głowie, tylko rozmawiaj o tobie, jak ty się poczułaś w tej sytuacji, czy poczułeś, czy w obliczu danych słów, jak to na ciebie wpłynęło. Możesz rozmawiać otwarcie. Taka otwarta rozmowa powoduje, że możecie wypracować strategię radzenia sobie z podobnymi sytuacjami, a każdorazowe zakładanie czegoś, co siedzi w głowie drugiej osoby, ocenianie tej osoby, że miała takie i takie intencje zranienia nas, czy spowodowania, żeby nam było przykro, czy że jej na przykład nie zależy na nas, to wszystko już jest w kwestii interpretacji, więc nie róbmy sobie tego, nie przyjmujmy interpretacji, nie rozwijajmy ich, ponieważ interpretacje powodują, że my właśnie odczuwamy wtedy frustrację, smutek, lęk i tak dalej. A więc cele, zamierzenia, intencja, a kolejna kwestia to jest zostaw fantazjowanie, tworzenie sobie filmów, które Ciebie nie wspierają. I ostatni element, to co możesz zrobić, to poczuj radość i ciesz się tym, co Cię otacza, ciesz się swoim życiem i zastanów się, co Tobie daje radość, co Ty lubisz robić, jak chcesz się w swoim życiu czuć i rób tego więcej. Dziękuję Ci za dzisiaj. Jeżeli ten film podobał Ci się, jeżeli uważasz, że jest on wartościowy, zostaw po sobie ślad, polub ten materiał, udostępnij, zostaw komentarz, czy po prostu subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Tymczasem dziękuję Ci i do zobaczenia. Pa, pa.